Dzisiaj wynajęliśmy brykę. O, taką o. I będziemy jeździć po Gran Canaria sami i sobie zwiedzać. Teraz byliśmy na plaży.
Idziemy jeść.
Idziemy jeść. Dzisiaj idziemy na plażę. Taką kolorową o. I taka ciekawostka, tu u góry, w tym białym hotelu, mieszkała Kasia Cichopek. Taka sytuacja. Nie no, plaża fajna. Nie ma co. Piasek gorący. Bajkowo. Posmarujesz mi plecy?
No tak, biorę już.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Wszystkich pozdrawiam serdecznie.
No. Ekskluzyw ze smarowaniem pleców, z widoczkami, ocean. Żyć nie umierać. Woda zimna. A że mamy samochód, to my sobie tak z Andzią pomyśleli, czego by nie zjeść obiadu w Puerto Rico dzisiaj znowu. A jak? I żeśmy sobie przyjechali tutaj do Puerto Rico znowu fajnie. Nam się to podoba, no nie, Andzia?
Tak.
Nam się podoba w Puerto Rico.
Bardzo ładne, klimatyczne miasteczko.
O, takie fajne. Tutaj ci przewodnicy nam mówili, że te Puerto Rico, że niby nie jest fajne, ale że te inne miasteczka są fajniejsze. No ale nam się podoba. Byliśmy tutaj wtedy wcześniej, to tak się spaliłem, a teraz tym autem podjechaliśmy i fajnie. O, taki fajny deptak. Tymi palmami obłożony. Wszędzie są te hotele. No, jest ładnie. Andzia to mnie tak doprowadza do szału z tymi zdjęciami. No mówię wam, każdy krzaczek, każdy kamyczek, on musi zrobić 5 zdjęć, przynajmniej 5 zdjęć, no nie? Normalnie masakra jest z nią. I teraz idziemy na obiad i ona się tak ciągnie za nami i nas zwalnia cały czas. My już głodni, a ona zdjęcia cyka. A, każdy kamyczek, nie?
Halo! O. Szczęśliwa, ale powiem wam, że woda w oceanie no jest mega słona, zimna, zimna jest, no i mega słona. No słona to wiadomo, bo wszyscy sikają turyści do wody, no to wiadomo, no nie, że słona, no więc lepiej nie pić. A ten, ale jak się stoi przy wodzie, no to jest chłodno, lepiej nie pić, ale jak już się zamoczysz w wodzie i ten, no to już jest mega, nie? Tylko trzeba się zamoczyć. Takie porównujemy, że te oceany to takie jak w Holandii te morze, albo tam Bałtyk. Coś takiego. Bałtyk może nie, bo Bałtyk zimny jest, a zimniejszy mi się wydaje. No, ale zobaczymy, jak będziemy nurkować. Ale tu dostaniemy pewnie te pianki takie, to tam nie będzie tak źle. A jutro jedziemy na delfiny, oglądać delfiny. Może uda nam się spotkać, ale dopiero o 15 jedziemy, bo one żerują dopiero o 15, także będziemy kręcić filmy jakieś na pewno, albo spotkamy delfiny. No i jesteśmy w naszej knajpie w Puerto Rico. Można powiedzieć, że ona już jest nasza. Gdzie pan z menu. Teraz będziemy zamawiać.
Gracias.
Gracias.
No i już mamy swoje miejsce tutaj na Kanarach. No i fajnie. Nie?
Tak.
Tak.
Słuchajcie, szybka akcja.
Tutaj w Puerto Rico.
Musicie mi odpowiedzieć szybko. Dostaliśmy do kalamarów takie coś. Kto to jadł? Do czego to się daje? Jeden kolor jasny, a jeden ciemny. Szybko, bo nie wiem, co z tym zrobić. Sól to wiem, nie?
Sól to cukier.
I widelec też. To mi pierwszy szybko odpowie i da ten. Dobrze mi odpowie, że mi to będzie smakowało, to dostanie magnes z Puerto Rico.
Trochę magnes.
No. A tu jakbyście se chcieli do fryzjera przyjechać, to tu cennik macie taki w Puerto Rico. O. Ceny
Kiedy mgiełka?
takie normalne. Dobra, bo widzę, że nikt nie odpisał, to eksperymentujemy. Cytryna to wiadomo. Polejemy to tym. Zobaczymy, jak to smakuje. Słuchajcie, ten kalmar był dobry, ale teraz sobie zamówiliśmy z Andzią sok pomarańczowy. Oni tu mają jakąś specjalną odmianę tych pomarańczy z Walencji, tam czy skądś. My to robimy tam w Holandii.
One pękają szybko.
No one szybko tu pękają i ich tam nie transportują tak bardzo. I o ile to są te pomarańcze, ale o ile to są te pomarańcze, ale chyba tak, ale ten sok jest taki pyszny, nie Andzia?
Aha.
Normalnie mega. Taki,
Pomarańcz jest pomarańczowy. Nie żadna podróbka.
no smak jest po prostu mega. Jak będziecie tutaj na Kanarach, to nawet ci przewodnicy mówią, żeby zawsze sobie brać do picia ten sok z pomarańczy. No i tą knajpę bardzo polecamy, zwłaszcza, że zobaczcie, ja jestem w kąpielówkach. W Egipcie mnie wypieprzyli z hotelowej restauracji, jak poszedłem po kawę, bo byłem w kąpielówkach, a tutaj nie. Może myślą, że to spodenki.
I pozwolili mi zjeść. No i zaczynamy od nowa, nie? Tysiące zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia. O, Chińczyki. Zwłaszcza Andzia. O, Andzia zrobi chętnie każdemu. O. <laughs> O, i teraz przyjechaliśmy na taką dzielnicę palmową. Same palmy tu są. O, patrzcie dookoła, no pięknie. Idziemy sobie kawę tu jakąś kupić. Bo taką wycieczkę przez góry robiliśmy samochodem i ten sami sobie i przyjechaliśmy sobie tutaj wypić kawę przy tych palmach. Gdzieś tam Andzia jest, o. A, zdjęcia robią znowu. Okej. To chyba się już nie napiję kawy dzisiaj. Idziecie? Andzia! Idziecie? Co porabiacie? Bo my z Andzią właśnie
Odkryliśmy centrum.
jesteśmy dalej w Puerto Rico, <laughs> bo przyjechaliśmy zatankować auto i trzeci raz już dzisiaj.
Trzeci albo czwarty raz.
I patrzymy, a tu taki wypas, kurczę. Idziemy zobaczyć, zaraz wam nagramy więcej. To centrum jest w skałach budowane. W skale, w środku skały. O, Andzia idzie robić foty. Nie. Puerto Rico nocą. Pięknie, kolorowo. Fontanna się zmienia. O.
Zmieniają się.
No, kolory. Pięknie. A w dzień nagramy wam, jak tu będziemy w dzień, to będziecie widzieli te skały. Jak to wybudowane jest fajnie.